Every day he's shuffling, shuffling, shuffling. Break it down one time for me.
Aha.
Let's get it.
Mezo Team dziś wykręca swoje ciało. Mało L M F V i bujamy całą salą. Robimy show, drużyna przypomina, że cztery lata temu w Warszawie celowaliśmy prosto w finał.
One.
Get up, get down, put your hands up to the sky.
Put your hands up. Come on, come on, come on.
Get down, put your hands up to the Get up, get down, put your hands up to the sun.
Yes, yes, yes. Come on now.
Put your hands up to the Put your hands up to the
Let's get it. Let's get it.
I do góry!
Mezo Team is in the house tonight. Come on, everybody just
have a good time.
We go, and we gon' make it
lose your mind.
Hey, everybody, let's go, let's go, let's go, let's go. Come on, come on, come on. Your hands up.
Whoa.
Say what? Your hands up.
Whoa.
Bring it back, bring it. Your hands up.
Whoa.
Let's go. Your hands up. Yeah. That's how we do it. Mam pytanko, mam pytanko.
Jedno pytanie od Johna.
Ah, ah, ah. Where's the love, y'all? What?
I don't know.
Where's the truth, y'all? Yeah.
I don't know.
Where's the love, y'all? Uh, Where's the truth, y'all?
I don't know.
Yeah, yeah, yeah.
What's wrong with the world, mama?
Uh-huh.
People living like they ain't got it, no mama.
But I think the whole world is addicted to the trauma. Only attracted to things that bring you drama. Overseas, yo, we're trying to top terrorism, but we still got terrorists here living in the U S A, the big C I A, the Bloods and the Crips, and the K K K. Uh,
Oh, wrong information show by media. Negative images is the U K. Negative mind hysteria.
Material.
You gonna see what they see in the cinema.
Let's go. People killing, people dying, children hurt and even crying. Can you practice what you preach? I want you to turn the other cheek. Father, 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 help us. So God is from above. People got me, got me. Sing it up. Where is the love? Where is the love? Where is the love? Where is the love? Yeah, yeah, yeah.
Śpiewamy o miłości jak Black Eyed Peas. Szukamy miłości jak Alicia Keys. Gdzie jest miłość? Teraz pytam po polsku. Gdzie jest miłość? Teraz pytam po prostu.
Love it. Get it up. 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 Let's go, let's go,
Where's the love, yo?
People killing, people dying, children hurt and even crying. You practice what you preach. I want you to turn the other cheek. Father, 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 help us. Send some guidance from above. People got me, got me questioning. Sing it.
Where is the love? Put your hands up, come on. Let's go, let's go. Where is the love? Where is the love?
The love, the love.
Everybody put your hands up, right? Come on, come on, let's go. One word, that's all we got right here.
One word, one
Put him up, put him up. Let's go, let's go, let's go. Five, five, five. Hey, bring it down, bring it down. One more. People got me, got me questioning. What? Where is
the love?
Ewa Jak, John James, D J Skin, Mezo i Lubin!
Put him up one
Uwaga! Ho! Ho! Ho, ho, ho! Ho, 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 ho! Lubin! Lubin! dwa tysiące szesnaście! Drużyna Szpiku! Drużyna! Drużyna! Szpiku!
Szpiku!
Yeah!
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho! Drużyna! Lubina!
Lubina!
Tak się bawi Lubin!
I guess. Yeah, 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 all right.
Jest tu lewa strona!
Bang, bang.
Jest tu prawa strona!
Matter of fact, matter of fact, no, no, bang,
Okej. Kochani, nagrywam swoją nową płytę, przynajmniej zabieram się do, do tego. Mam zamiar to zrobić jesienią i zimą tego roku. I na wiosnę z nową życiówką w maratonie przynieść także swoją nową płytę. Wiem, że będzie to płyta bardzo mocno przesiąknięta duchem sportu, biegania na pewno. To jest nieuniknione, ponieważ zawsze to, co się dzieje w moim życiu, przekłada się na płyty. Kiedy urodziło mi się dziecko dziesięć lat temu, moja córka ma już jedenaście lat, nagrałem piosenkę Sakrum. Kiedy miałem wielką zajawkę, taką hip-hopową, nagrałem płytę Mezokrację. Kiedy miałem kryzys życiowy, nagrałem piosenkę Kryzys. Kiedy zacząłem biegać i stwierdziłem, że to jest ważna rzecz dla mnie, nagrałem piosenkę Muzyka, Sport, Motywacja. A teraz moja nowa płyta, która wyjdzie, mam nadzieję, w kwietniu przyszłego roku, będzie zatytułowana Życiówka. Moja poprzednia płyta wyszła dwa i pół roku temu i na tej płycie zatytułowanej Krajobraz po bitwie między innymi jest piosenka z Johnem Jamesem zatytułowana Jedyna. Dla wszystkich pięknych biegaczek i dla wszystkich pięknych kibic, kibicek, które są tutaj pod sceną. Właśnie ta piosenka. Jedyna, jedyna, jedyna. To ty!
To ty, to ty, to ty. Let's get it on, let's get it on. Ręce do góry, Lubin!
John James, Mezo, go!
You're really Love I get when I need someone to love me. You're really great, I take. You make me feel love. I need you here to stay. 'Cause you might as well do right. I give you all you need. 'Cause I realize you're the one for me. And yeah, many times that I had to pray. Hey! Asking God for another chance. Or maybe then I can see your face. Whoa, whoa. Come to me, we can sleep tonight. Oh, I wanna know if I'm my only see. Alright, you're the perfect body for me. Oh, no. You be my lady, you're my only one. No, ooh, you're really love I get. When I need someone to love me, you're really great, I take. You make me feel I need you here to stay.
Alright,
'Cause I might as well do right. I give you all you need. 'Cause I say yo, yo.
Czuję to w sercu, moje życie znów nabiera sensu. Los często zabiera, lecz nadzieja nie umiera. I miłość łapie tą częstotliwość, co trzeba. Trafiony, zatopiony, zatopiona. Ona już niezastąpiona, ona perfekcyjna jak Platona idea. Oświeca, roznieca ogień i teraz jestem sobą, bo jestem z tobą, znów kocham. Wiem, że się już nie wycofam. Co tam słychać? Jak mam szczęście chwytać, już nie muszę więcej pytać. Bo mam ciebie i pewnie idę przed siebie. To przez ciebie, nie ma niczego bez ciebie. Skutek i przyczyna to ty. Jedyna, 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 jedyna to ty.
You're really love I get. When I need someone to love me, you're really great, I take. You make me feel love. I need you here to stay. 'Cause I might as well. I give you all you need. 'Cause I always been.
Kim byłbym bez ciebie? Nie wiem. Czym żyłbym bez ciebie? Nie wiem. Nieznana jest przyszłość, ale chcę zawsze być tak blisko. To wszystko niech będzie, co ma być. Chcę z tobą być, chcę z tobą być. Dziś, jutro, o. Jedyna, jedyna, jedyna to ty, to ty.
Girl, I feel it in my heart that you can be my one and only one, one, one. 'Cause I know you're the part of me, and I'm gonna be your friend and only friend.
Ręce do góry, Lubin!
Oh, you're really love I get. When I need someone to love me, you're really good, I tell you. You make me feel I need you here to stay.
Alright,
'Cause I might as well be right. I give you all you need. 'Cause I always be your only Love I am. When I listen, wanna love me, you're really good at it. You're making me feel love. I need to hear this stay. Cause I might as well do right. I give you all you need. 'Cause I always be
John James!
Brawo!
Thank you.
Tak śpiewa John James.
Dziękuję.
Kochani, niestety mamy tutaj sygnały z wieży, że musimy kończyć, ponieważ są kolejne dekoracje, ale chcielibyśmy zagrać jeszcze jeden numer.
All right, oh.
Jeden numer. Mam nadzieję, że nam pozwolą. A przedtem oczywiście płytę dla was. Czy jest tu Lubin? Czy Lubin nas lubi? Ostatnia piosenka, ważna także pod kątem takim motywacyjnym dla biegaczy. Believer, czyli wierzący, czyli ten, kto wierzy. Ja jestem niepoprawnym optymistą, czasami się na tym sparzę, ale ogólnie pomaga mi to w życiu. I kiedy powiedziałem dwa lata temu, nie, troszkę, troszkę, nie, to było w sumie rok temu, wtedy to yy, powiedziałem na głos w każdym razie, że chcę być naprawdę szybkim biegaczem i chcę przebiec kiedyś maraton dwie godziny trzydzieści minut, to wszyscy się pukali w czoło. Dzisiaj już jestem na dwa czterdzieści osiem i cały czas się rozpędzam. Także wierzcie w marzenia swoje, naprawdę, wierzcie, do końca, do końca, ale oczywiście nie tylko wierzcie, ale także realizujcie to wszystko, bo tak naprawdę marzenia możemy tylko i wyłącznie zrealizować ciężką pracą. Jak widzicie mistrzów sportowców, to naprawdę oni nic nie mają za darmo. Mówi się, że Kenijczycy to oni po prostu sami biegną. Nieprawda. Oni zapierdzielają na każdym treningu. U nich jest straszna konkurencja, oni są strasznie zmotywowani, bo mają wielu tutaj sąsiadów, którzy już są medalistami mistrzostw świata, mistrzostw olimpijskich, dlatego są tak dobrze nastawieni na sukces, ale każdy sukces w sporcie czy w życiu wymaga ciężkiej pracy dzień po dniu. Tego wam życzę w pogoni za marzeniami. Na koniec piosenka Believer.
Yeah, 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 yeah.
Chociaż ta piosenka dotyczy centralnie, emocjonalnie miłosnego tematu, ale posłuchajcie tej historii.
All right. Check, check, check it out.
John James!
Then I saw her face.
Ej, ej!
I'm a believer.
I'm a believer!
Not a trace. Not in my mind. Hey,
I'm in love!
So what? I'm a believer. I can leave her if I try. Yo, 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 yeah, yeah.
Ej, amor to morderca, nie ma tu dla niego miejsca, to się potwierdza. Śmieję się z porywów serca, moja dusza niedostępna twierdza. Jestem zgorzkniały jak Scrooge u Dickensa, miłość jest potęgą, nie daj się nabrać, ona i on na zawsze.
Blah, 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 blah.
Sztuka miłości, że nikt nie oszuka miłości, pisał Fromm. Kto dziś wierzy w taką bzdurę jak on? Jestem twardy, mam skórę jak słoń. Jestem całkiem sam i pasuje mi to. Nagle widzę cię i tracę sześć ton.
Hey!
Frunę!
Then I saw her Face. Come on, I'm a believer. Not a trace down in my mind.
I'm in love.
I'm a believer. I can leave her if I try. Go, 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 go. Hey.
To on frunie przez miasto latający słoń. Nawet jeśli ta droga to ślepy tor, nawet jeśli nieznany los znów mnie skarci. Chcę oddychać tobą, tobą się karmić, o ciebie się martwić, czuć magię. Tego pragnę żyć, pełnią życia tak naprawdę znów wierzyć w te emocje i te uczucia, a rozum wyrzucić gdzieś do lamusa. Nie mam cienia wątpliwości, to chemia miłości. Nie dbam o to, jaka jest cena miłości. Obudzony miłością, odurzony miłością.
Hey!
Jestem z miłością, jednością.
Hey! I saw her face. Come on, I'm a believer. Come on, sing along, sing along. Not a trace. Hey, down in my mind.
I'm in love.
Oh, I'm a believer. I can leave her if I try. Oh, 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 oh. That's love all around me. That's the way you sing. Come on, y'all, come on. Sing about the winner of my mind. Love all around me. That's the way you sing, yeah. Oh, disappointed heart of my
I ostatni raz podnieście ręce do góry. Lubin!
Get us a hot face. Come on, I'm a believer. Not a trace out of my mind.
I'm in love.
I'm a believer. I can leave her if I try. Oh, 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 oh. Make some noise. Dziękuję.
Dzięki Lubin, zróbcie wielkie brawa dla Ewy Jak!
Dziękujemy pięknie! Dzięki Lubin!
Wielkie brawa dla D J-a Skilla!
Yeah.
Wielkie brawa dla Johna Jamesa!
Salute! Salute!
Dziękuję wam serdecznie z tej strony Jacek Mezo, pozdrawiam Lubin! Pozdrawiam wszystkich biegaczy!
Dzięki.
Życzę wam wielu życiówek, pozdrówki!
Dziękuję, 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 dziękuję.
I ostatnie dwie płyty w waszą stronę, uwaga!
Mezo, Mezo, jeśli możemy cię... Mezo!
Yeah!
Czy możemy jeszcze Mezo porwać na dwie minuty? Mezo, możemy cię prosić na scenę. Na krótki wywiad.
Zapraszamy, zapraszamy Mezo. Na scenę nam już nie pozwolili wejść, ale chcieliśmy z tobą porozmawiać odnośnie biegania. Znamy twoją karierę biegacza, znamy od lat twoje piosenki, ale mało kto zna, że ty masz e, bardzo bogatą karierę biegacza. Powiedz mi, od kiedy się zaczęła twoja przygoda z bieganiem?
Moja przygoda z bieganiem. Zawsze byłem duchem takim e, aktywnym. E, jak byłem małolatem, miałem dziesięć lat, tak jak tutaj kolega, zaczynałem w piłkę grać i grałem sobie przez siedem lat w klubie. Potem bardzo dużo grałem w tenisa. Mówiąc nieskromnie, jestem aktualnym nadal mistrzem Polski artystów w tenisie. Prowadzę często takie zacięte boje, na przykład z Marcinem Dańcem, który jest świetnym oczywiście satyrykiem, ale jest także świetnym tenisistą. A jak mu nie idzie na korcie, to zaczyna używać swoich psychologicznych trików. Mówi do mnie tak pieszczotliwie: Meziunio, ty Franco.
Super. Powiedz mi, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, Mezo tydzień temu pobiegł w maratonie, wynik
No już tak się chwaliłem ze sceny, nawet pozwoliłem sobie pochwalić. dwie godziny czterdzieści osiem minut. Także średnim tempem po cztery cztery zero na kilometr.
dwa czterdzieści cztery, dwa czterdzieści osiem w maratonie. Czy jest ktoś, kto biega szybciej z nas tutaj? Teraz wyobraźcie sobie, mamy zawodowo uprawiającego yy, sztukę muzyczną, rapera, który biega. Powiedz mi, co to dla ciebie oznaczało tak regularne treningi?
No na pewno duża, duża zmiana. Jak powiedziałem, zawsze lubiłem sport, ale dwa, la, dwa lata temu, dzięki, dzięki młodzieży, dwa lata temu yy, tak naprawdę dałem się podpuścić, yy, ponieważ biegałem sobie gdzieś tam amatorsko na poziomie trzy trzydzieści w maratonie, ale dałem się podpuścić takiemu redaktorowi yy, pisma biegowego i mówi, a co byś nie chciał tak spróbować kiedyś złamać trzech godzin w maratonie? Ja mówię, no słuchaj, fajnie było złamać, ale chyba troszeczkę to już wymagałoby za dużego treningu. Ale mówi, no zróbmy tutaj taką, taki cykl artykułów, co miesiąc będziesz zdawał relację, jak ci idzie trening i, i przez pół roku będziesz trenował i zrobimy wiosenny maraton. I mamy takiego tutaj trenera, który, który by ci rozpisał trening z Warszawy, Marcin Nagórek. Odezwałem się do trenera, powiedziałem, znaczy inaczej, najpierw ten redaktor odezwał się do tego trenera i mówi, jest raper do trenowania. Mówi, stary, daj mi spokój, raperów nie będę trenował, przecież im się nic nie chce w ogóle, złote łańcuchy tylko i wieczny melanż. No ale jak y, potrenowaliśmy miesiąc, to zobaczył, że jestem całkiem normalnym człowiekiem y, i, i też y, naprawdę, naprawdę lubię sport i, i lubię, lubię się zmęczyć. No i zaczęliśmy trenować i o dziwo ten półroczny trening przyniósł nam od razu wielki sukces, czyli złamanie trzech godzin w maratonie. Yy, to było półtora roku temu na Orlen Maratonie w Warszawie. No i, i tak jak tak naprawdę wtedy stwierdziłem, że już zakończę karierę biegacza. Przez dwa tygodnie tak sobie totalnie luzowałem.
Yy, imprezowałem i, i, i poczułem taką pustkę, że brakuje mi tego biegania i chciałem jednak dalej, dalej trenować. I wtedy potrzebowałem takiego mocnego bodźca yy, i, i postanowiłem, że kiedyś chcę przebieg dwa trzydzieści maraton. W sumie nie zdając sobie sprawy do końca, co to oznacza. Potem dopiero się dowiedziałem, że, że to takich ludzi jest tylko tam dwudziestu w Polsce w ciągu roku, którzy mają taki czas, licząc Henryka Szosta, Marcina Chabowskiego, czyli reprezentantów Polski. Także tak naprawdę musiałbym się znaleźć tuż za tymi reprezentantami Polski. Ale podjąłem wyzwanie, idę do przodu, minął, minął następny rok, jestem na poziomie dwa czterdzieści osiem i cały czas się wkręcam. Uważam, że jeszcze mam sporą rezerwę w bieganiu. Biegam już właściwie codziennie, ale zawsze są jakieś takie rzeczy, które można, można poprawiać, czyli waga, yy, czyli dieta, yy, trening uzupełniający, także cały czas idę do przodu. No, zobaczymy, czy mi starczy motywacji na to dwa trzydzieści, ale myślę, że jeszcze coś, coś będzie lepiej niż te dwa czterdzieści osiem.
Widać, że masz duszę biegacza. Powiedz, co to oznacza dla ciebie w codziennych treningach? Bo dwa czterdzieści osiem to już jest wynik, który większość z nas chciałoby osiągnąć. Jakie treningi wykonujesz? Na jakich jednostkach się skupiasz, żeby biegać taki wynik?
Po pierwsze trzeba trenować, jeśli chcesz biegać dosyć szybko i, i, i dosyć długo, trzeba trenować sporo, czyli na tym moim etapie to jest trening tak sześć razy w tygodniu, czyli to już jest sama, sama objętość yy, dużo, a sprawy jak trenować to są troszeczkę sprawy bardziej indywidualne, bo każdy z nas jest troszeczkę inny, każdy inaczej reaguje na trening. I na przykład taki, ta, taki przykład, który jest yy, w tej chwili, to nie jest kwestia tego, żeby trenować jak najwięcej, bo jakby chodziło tylko o objętość treningową, o ilość treningów, to każdy z nas pewnie mógłby się jakoś tam w pewien sposób zawziąć i trenować tam, nie wiem, te sto pięćdziesiąt kilometrów nawet tygodniowo, żeby jakby miał gwarancję, że, że przebiegnie wtedy jakiś super maraton. Ale prawda jest taka, że na wiosnę trenowałem bardzo dużo, bo już miałem taką spinkę, że trzeba gonić te dwa trzydzieści i trenowałem tak dużo, że niestety przypłaciłem to takimi przykurczami mięśniowymi, miałem, miałem potężny kryzys i w maratonie zrobiłem wynik gorszy niż rok wcześniej. Yy, także na wiosnę pobiegłem dwa pięćdziesiąt osiem, czyli się cofnąłem jakby w rozwoju. Yy, przemyślałem temat, zacząłem trenować bardziej mądrze, czyli nie aż tak dużo, ale intensywnie. Yy, na takim, zależało mi na tym, żeby zawsze podchodzić do zawodu wypoczęty. Yy, i to zaowocowało tym, że mimo, że biegałem yy, teraz yy, w przygotowaniu do maratonu mniej, to, to biegałem skutecznie i to jest chyba ważne.
Powiedz na koniec, dwa trzydzieści, to patrząc na wyniki dzisiejszych kobiet, to była, to jest czołówka pierwszych trzech kobiet w Polsce. Powiedz na koniec, ostatnie pytanie. Jak ci się dzisiaj biegło, jak, poda-, jak podobały ci się zawody i czy za rok nas również odwiedzisz?
No, podobało mi się bardzo. Każdy bieg temp, w tempie takim konwersacyjnym, relaksacyjnym to jest zawsze przyjemność. Także no tam, tam gdzie biegniesz po życiówkę, tam nie jest przyjemnie, tylko biegniesz po życiówkę i przyjemnie jest fajnie, przyjemnie i fajnie jest na mecie, a w trakcie biegu cierpisz. Ja dzisiaj po prostu świetnie się bawiłem, y, rozmawiałem sobie z ludźmi, zatrzymałem się, jak mój D J chciał sznurowadło zawiązać, y, przybiłem piątkę, jak ktoś mnie zawołał, pogadałem z nim, no także to było fantastycznie i przyjemnie i tylko ostatni tam kilometr sobie tak poleciałem poza tą strefę taką tlenową.
Życie muzyka nie jest łatwe, koncerty, wyjazdy, więc yy, mimo tego życzymy Ci powodzenia, bo wiemy, jak ciężko połączyć to z ciężkim treningiem. dwa trzydzieści, trzymamy kciuki i mam nadzieję, że za rok się zobaczymy. Dziękujemy i powodzenia.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję za wysłuchanie, dziękuję, że wpadliście na koncert.
Wielkie brawa!
Pozdrawiam, Lubin!
Trzeci za nami.